Muszę ci powiedzieć, że rzadko cię mogę zastać na imprezach, bo toś chyba dość dużo, że tak powiem, zawodowo się dzieje. Gdzieś ostatnio nawet wyłapałem, że jakieś pokazy światowe.
No tak, były światowe w końcu września.
Ale to poopowiadajmy. Ci, co nie wiedzą.
<laughs> Tym, co może nie wiedzą, był Paryż w czasie paryskiego tygodnia mody, Champs-Élysées, sala balowa hotelu Marriott, bardzo elegancko i tam pokazałam kolekcję. To było międzynarodowe oczywiście towarzystwo, także dużo projektantów z całego świata, bardzo dużo ze Stanów Zjednoczonych i specjalnie na Paryż przygotowałam kolekcję zatytułowaną The Bacall Look. Domyślasz się zapewne, że jak gdyby inicjatorem, inspiracją była postać świetnej aktorki, ikony mody, a przede wszystkim kina światowego, złotej ery Hollywood, Lauren Bacall, która właśnie no, niedawno zmarła.
O Jezu!
Tak.
Cudownie, naprawdę. O, brawo.
Tak, no więc właśnie, więc jak wiesz, moje te inspiracje światem filmu były w przeszłości też, prawda, moda i film, wzajemne inspiracje. Tak to się, wiesz, pamiętamy oboje to i pomysłodawczynią jak gdyby tego była i tytułu kolekcji była oczywiście moja córka i jednocześnie ambasadorka tej linii takiej powiedzmy młodzieżowej, Weronika.